Hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry MediEvil. Ostatnim razem skończyliśmy na kryształowych jaskiniach, zdobyliśmy a, pancerz smoka i możemy ziać ogniem. I zdobyliśmy też e, magiczny łuk za puchar, czyli już mamy czternaście pucharów, brakuje chyba około dwóch czy tam jednego, ale to już tak już nic nie będziemy mieć ciekawego do zdobycia, więc no wszystkich pucharów nie będę miał, ale to tam mniejsza z tym. W dwójce nawet jest dobrze, jak się nie ma wszystkich pucharów, bo inaczej jest słabsze zakończenie. Bardzo mi się nie podoba wtedy zakończenie, jak ma się wszystkie. A jak się nie ma wszystkich, jest nawet lepsze. Ale nie będę wam mówił o dwójce, mam jedynkę i przed nami smocza szubienica. Let's go. Dobra, jesteśmy. Tutaj też najlepiej właśnie z topora i turać. Czemu to jest stop napisane? Dobra, nie najlepiej. Najlepiej to spieprzyć od nich. No oni się urwali, ale niektórzy się nie urywają. <clears throat> Lepiej nie, nie obudź tutejszego wężowego lorda. To potężny i nieokiełznany stwór, który dawno temu został zamknięty w skrzyni gdzieś za tymi murami. No trochę jest kurzające. O Jezu. Wow! Uuu, tam stęka. Dobra, tam będę się pieprzył z nim. Tam tak jest życie, więc ja tam się będę... Mam tarczę, więc... Tarcza już. Jeszcze zostanie sporo. Tak się myśli, gdzie ja zostawiłem jeszcze jakiś... Dobra. To nie skoczy na mnie? O lol, nie skoczy. Dobra. O, trzeba tak leciutko podchodzić, to już się nie rzucają.
Dobra, mumia też może, ona jest głupia. Może ją z toporu. Tu z topora najlepiej wszystkich trzepać. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No dobra. Tutaj jest właśnie do przejścia. Zapamię- muszę zapamiętać, gdzie to coś było. Co tu jest? A, tu jest przycisk, żeby otworzyć tamto, dobra. Słowny smoczy pancerz został wykuty przez smoki wiele tysięcy lat temu. Znajdź tę potężną zbroję, a będziesz ognioodporny. To już mam to. Tutaj byście przyszli i nie byście nie mieli właśnie tego, to nawet nie przychodźcie bez tego pancerza. Musicie go mieć. To jest złoto. Patrzę, że coś tutaj śmiga mi. To jest przejście do Gallowmere. Jak nie macie tego pancerza, to możecie tędy sobie wyjść na mapkę znowu z powrotem. Tylko nie wiem, o co chodzi z tymi potworami. Co to w ogóle ma być za symbol tych potworów? Szubienice, cholera, znaczy ty to wiem. Nie od tego chodzi, ale... Czemu tu wszyscy są powieszani w ogóle? Wbici jakie, co tu się w ogóle stało? O, ale ładnie dostał. Nie możesz przekroczyć smoczych wrót? Nie ma problemu. Ta ścieżka to alternatywna, alternatywne przejście do mapy Gallowmere. Wróć, kiedy będziesz gotów. No akurat my mamy, więc nie musimy. Ale ja muszę zobaczyć, gdzie co było. Bo to mi się przyda, bo jak będzie mnie gonił ten... to coś. Ale i tu będę zabijał. Raz. No cztery strzały padają, więc... Jest nieźle. Ten topór to jest jednak dobra rzecz. Wow! O ja nie zobaczyłem. Wiedziałem, że tu coś będzie jeszcze, ale... A dobra. Ale nawet mnie nie trafił. O, tu koleś jeszcze jeden jest. Wszyscy? No wszyscy. Myślałem, że jeszcze jakieś kolesie tu są. Tu jest do tego. Tu jest ta. Tu jest złoto. Złoto sobie może opieprzę. Tutaj jest przejście do tego wyjścia. No dobra, koleś, odpluj sobie. Dobra. Puchar jest w tamtą stronę, bo widzę, jak dusze leciały. A puchar jest tu. Tu zawsze mi coś klatkuje w tym miejscu. Jeśli też gram na motorze, na normalnie też.
Dobra, zabiję go normalnie. Aha, tu jest. No dobra, będę pamiętał. To się tu biegnie z tego, a tu prosta droga jest. I żeby przejść przez ten próg, musicie właśnie założyć już ten pancerz, bo inaczej nie przejdziecie. Po prostu tutaj ich zajara. O, fuck, on już jest. O Jezu, on tu już jest, jest, wężowy smok. On taki damage ma, że się srać normalnie. A puchar się otworzy chyba tam, no. Muszę tam jest jeszcze pobiec. No matko, muszę wyjść stąd szybko. Wiej, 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 medyk, wiej, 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 szybko, szybko, szybko. No Jezu, ale on ma posrany w ogóle ten, ten. <gasps> Runa gwiazd potrzebuję. A ja nie mam, myślałem, że mam. On jest takim frajerem, ten smok. Jest, jest. Jest! To jest do pucharu. Teraz psiamać do przodu. Muszę tu szybko otworzyć. Mam, mogę po kielich wrócić. I spieprzam stąd szybko. Jest! Uff. No ten smok jest, ten wąż jest trochę posrany. Ale daliśmy radę. Tum! Dobra, zmienię sobie ten, ten strój. Na tą tarczę. O, gargulec.
Wouldn't this make a wonderful tourist attraction? Come see Sternguard the Mighty! Come and see the last of the centaurs! Oh, and see that dork over there? That's Daniel Fortescue, would-be hero!
Ja pierniczę.
<laughs> Ha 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 ha!
Nie. Frajer.
O, odblokowało się u niej już. Ale czy tu już coś jest? Z tego co widzę, to jeszcze tutaj nic nie ma. U nich tylko tu jest. No, czyli pioruny będę miał już. Dobrze pamiętam.
Daniel, there you are. I was so worried about you. I know you have the heart of a hero, Daniel. Now we must show the others. Would you like to take my magic lightning bolts? I don't have many, but they're very powerful.
Dawaj.
Off you pop then, and keep your chin up. Oops, sorry, Daniel. Now take care. The good people of Gallowmere are depending on you.
Tak jest. Pioruny. No ale jak nie chcę używać na razie. Bo one są dla mnie słabe. Dobra, wychodzimy stąd. No ten gargulec jeszcze policzy się ze mną, policzy się z nim. No i teraz zamek. Wum. Oczywiście, że chcę zapisać grę. Tak jest. cztery godziny się... Aha, bo jeszcze musiałem wrócić, dlatego cztery godziny. Bo jeszcze robiłem dwa razy tę misję. Następna misja to będzie... <coughs> Sorki. Nawiedzone ruiny, czyli król, naszego króla miasto, zamek. To będzie w następnym odcinku, ludzie. W tym odcinku wam dziękuję i do zobaczenia już w przyszłym odcinku. Hej, trzymajcie.